Tu wszystko człowiek, no, czy przychodzi, czy nie, na klucz, czy obojętnie, nie, to tak jak do siebie nie odczuwa, że gdzieś jest w jakimś w zamknięciu, czy w jakieś tam kary, czy coś, po prostu swoboda, nie? Także tutaj naprawdę, nie? Jest możliwość, że można wrócić na normalną drogę, nie?
To jest lepsze od ulicy. To jest lepsze od schroniska, bo tu jest regulamin. Tu trzeba nie pić, trzeba samemu się sobą zająć i myśleć o innym życiu. No tu jest kilku, nie? No nie mają gdzie spać, nie mają... I on tu ich tak przytulił. Tylko że to nie jest przytulisko. Oni na terapię idą, idą gdzieś do pracy i tak dalej. I oni tutaj funkcjonują inaczej. To nie jak na UZ-cie w zakładzie karnym, nie. Tu jest wyciszenie.
Człowiek, który nie radzi sobie z uczuciami, który nie potrafi ich rozpoznać, który nie potrafi w odpowiednim momencie zadziałać, sięga często po jakiś zamiennik, żeby zmienić sobie nastrój. Alkoholizm to jest choroba uczuć.